Cześć, witam na kanale MADcurl. Dzisiaj chciałam Was zaprosić w serii filmików z cyklu testowanie produktów na żywo i sprawdzanie ich rezultatów. Tydzień temu nakręciłam podobny filmik i w zeszłym tygodniu testowaliśmy szampon barwę Tatarako Chmielowo, następnie odżywkę i maskę z firmy Schwarzkopf Professional Essensity. Do stylizacji użyłam kremu Curl Creme z Boots Essential. I dzisiaj pomyślałam, że wykorzystam podobne produkty, tylko zmienię szampon na szampon z delikatnym detergentem. I tak zaczniemy od umycia włosów szamponem z delikatnym detergentem z firmy THEORIE. Szampon wygląda w ten sposób. Ja go jakiś miesiąc temu zakupiłam w sieci sklepów TK Maxx. Jest to szampon nawilżający. Głównym ekstraktem tutaj jest ekstrakt z kwiatów kocanki, również ginkgo biloba. Tak więc umyję włosy tym szamponem. Ja dzisiaj olejowałam włosy. Tak samo olejowałam włosy w zeszłym tygodniu. I była to sama mieszanka, czyli olej rycynowy z olejem łopianowym na skórę głowy, natomiast na długości olejowałam olejem rozmarynowym z migdałowym. Taką samą mieszankę miałam w zeszłym tygodniu. Dla tych, którzy nie oglądali filmiku z zeszłego tygodnia, to może przypomnę tą odżywkę ze spłukiwaniem z firmy Schwarzkopf Professional Essensity. To jest do włosów farbowanych i ma esencję z owoców acai. I następnie nałożę na moje włosy maskę też z firmy Schwarzkopf Professional Essensity i tutaj mamy nawilżającą maskę z esencją z aloe vera. Ona mi się już powoli kończy. Nie wiem, czy to nie będzie ostatni raz, jak ją użyję. I potrzymam tą maskę za 30 minut pod czepkiem. Następnie zmyję wszystko. Na mokre włosy nałożę Curl Creme z Bootsa Essentials i pozostawię do wyschnięcia. Opakowanie to ciemna butelka z pompką, co jest bardzo higieniczne. Konsystencja szamponu jest taka gęsta, treściwa, taka kremowa i produkt bardzo przyjemnie pachnie.
Jeśli chodzi o skład szamponu, to nie jest on jakoś bardzo długi. I jak widzicie, jest to szampon na bazie delikatnego detergentu. Następnie tuż po delikatnym detergencie mamy już właśnie ekstrakt z kwiatów kocanki, które ma mieć takie działanie łagodzące, przeciwzapalne, jest antyoksydantem i też właśnie kocanka, czyli potocznie zwany nieśmiertelnik, ma takie właściwości regenerujące. Kolejny ciekawy składnik to ekstrakt z ginkgo biloba, czyli ekstrakt z miłorząbu japońskiego, który również jest antyoksydantem, może pobudzać krążenie, regeneruje i również ma właściwości działania przeciw promieniom UV. Dalej w składzie mamy również emolient, który występuje pod postacią oleju z pestek winogron, który właśnie może się dość fajnie sprawdzić przy włosach średnioporowatych i wysokoporowatych. Dalej w składzie mamy również i kolejny chemiczny filtr, który będzie absorbował promienie UVB. Pod koniec składu mamy również parę antystatyków, konserwant. Jak widzicie, skład nie jest jakoś strasznie długi i nie ma nawet tutaj zapachu. Tak więc mi niezmiernie podoba się ten skład. Dodatkowo produkt ten nie jest stosowany na zwierzętach. Dalej będę chciała Wam zaprezentować, jak produkt spisuje się na żywo. Jeśli jesteście zainteresowani składami maski i odżywki, to zapraszam do filmiku, który nakręciłam tydzień temu i link do niego podam pod filmikiem. Oczyszczanie włosów i skóry głowy. Zacznę od nałożenia odżywki na długość włosów. Polecam nałożenie odżywki tak na może 10 minut przed myciem głowy, zwłaszcza jeśli olejowaliście wcześniej włosy. To pozwoli zemulgować oleje i przez co łatwiej będzie je usunąć. Następnie na skórę głowy będę właśnie nakładać szampon. Tutaj wyciskam pompkę, właściwie dwie i tyle wystarczy na takie pierwsze użycie, by umyć właśnie skórę głowy. Jak widzicie, ja tylko masuję włosy u nasady.
Szampon, jak możecie zauważyć, mimo oleju i mimo tego, że włosy były brudne, dość szybko się pieni. Następnie spłukuję włosy i ponawiam czynność. Jak widzicie, za drugim razem już szampon mocno się pieni. Ja tą pianę przesuwam na długości włosów i przez to włosy po prostu na długości zostaną oczyszczone. Następnie znowu spłukuję włosy i na koniec nakładam odżywkę, po to, by ułatwiło mi to rozczesanie włosów palcami bądź grzebieniem szeroko rozstawionymi zębami. Jak widzicie, ja bardziej jakby wgniatam tą odżywkę we włosy, tak żeby właśnie zacząć już przywracać skręt włosom. Następnie płuczę włosy i lekko odsuszam. Jeśli macie bardzo suche włosy, to możecie nawet zostawić tą odżywkę na włosach. I następnie nakładam maskę do włosów. Tutaj dzisiaj właśnie testujemy tą Schwarzkopf Essensity. Upewniam się, żeby maska była rozprowadzona na całej długości włosów. Jeśli macie włosy bardzo cienkie, to proponuję po prostu nakładać jakiekolwiek maski tak od połowy włosów na długości w dół. Bardzo dobrym sposobem jest wczesanie maski we włosy za pomocą grzebienia z szeroko rozstawionymi zębami, najlepiej takim drewnianym, ale też świetnie oczywiście do tego sprawdzą się nasze dłonie. Następnie na czubku głowy związuję włosy w koka ślimaka i na to nałożę czepek. Jak nie macie czepka, to może być to zwykła zrywka plastikowa ze sklepu. I na to w celu utrzymania ciepła zakładam turban. Jak nie macie turbana, to może być to zwykły ręcznik.
Cześć, witam po przerwie. Minęło 35 minut, trzymałam maskę na głowie, następnie ją zmyłam w ciepłej wodzie, następnie w letniej i trochę potrzymałam pod ręcznikiem i teraz zdejmę ręcznik. Jak widzicie, jeszcze mam dość wilgotne włosy. Trochę pougniatam. I teraz, ponieważ w tej masce i odżywce znajdują się właśnie substancje, które mają chronić włosy przed promieniowaniem UV, to już nie stosowałam żadnej mgiełki na włosy. Natomiast zamiast odżywki bez spłukiwania też troszeczkę, dosłownie ciupinkę nałożę tej odżywki.
Teraz sobie wyleję. Trzeba uważać, ponieważ ona ma naprawdę bardzo lejącą konsystencję. Tak więc nałożę sobie jej dosłownie ciupelkę. Rozprowadzę w dłoniach. Ona ma co prawda to masło shea, które może obciążać włosy, ale jak wiecie, no ja mam mega suche włosy, tak więc mi krzywdy ona nie zrobi. I teraz dodatkowo nałożę na włosy trochę tego kremu z Boots, tak by troszeczkę mi podkreślił i utrzymał skręt. Biorę go gdzieś tyle. Rozprowadzam w dłoniach i przejeżdżam po włosach i ugniatam. I tak to tyle. Pozostawię teraz włosy do wyschnięcia w sposób naturalny. Może przyczepię sobie kilka takich spinek tukanów, które mi trochę podniosą objętość. Tak więc zostawię teraz włosy do wyschnięcia w sposób naturalny i wrócę do Was z efektem końcowym i podsumowaniem.
A tak prezentowały się włosy po wyschnięciu. Jestem super zadowolona, włosy są bardzo lejące, skręt jest podkreślony. Jak widzicie, ponieważ szampon był z delikatnym detergentem, to moje włosy, zwłaszcza po lewej stronie, są bardziej kręcone pod spodem niż falowane. To oczywiście wynika z nawilżenia włosów w odpowiedni sposób. Ponadto włosy są też fajnie odbite od nasady. Tutaj macie zbliżenie mojego skrętu, ponieważ żaden z tych produktów nie zawiera protein czy silikonów, to włosy są bardzo ładnie wygładzone, nie są napuszone. Tak, to tyle. To wszystko już na dziś. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to proszę o kciuki w górę. I do następnego filmiku. Żegnam się. Pa, pa!